Uciekła z obszaru wojny na Ukrainie, aby znaleźć spokój i rozpocząć nowe życie w Ameryce. Pewnej sierpniowej nocy 23-latka jechała pociągiem do domu po długiej zmianie w pracy. Za nią siedział mężczyzna z długą historią przemocy i poważnymi zaburzeniami psychicznymi. Mężczyzna, którego system sprawiedliwości wielokrotnie zawodził, by nie wychodzić na ulicę. W nagłym, niesprowokowanym ataku zarejestrowanym na nagraniu z monitoringu, jej amerykański sen został brutalnie zgaszony. To nie tylko historia przypadkowego, makabrycznego morderstwa, to historia katastrofalnej systemowej porażki, która kosztowała życie niewinnej kobiety. Zanim przejdziemy dalej, poświęć chwilę na polubienie i subskrybuj, jeśli naprawdę lubisz ze mną odkrywać tę historię. Daj znać w komentarzach, z którego miasta oglądasz i która jest godzina na twoim zegarku. Zawsze wspaniale jest widzieć, jak nasza społeczność łączy się na całym świecie. A teraz usiądź wygodnie, zgaś światła i wspólnie przeżyjmy dzisiejszą przejmującą podróż. Zaczyna się, jak to często bywa z najgłębszymi tragediami, w cichym szumie codzienności. Jest 22 sierpnia 2025 roku. Godzina. Dokładnie 21:46. Ciepłe, ciężkie powietrze unosi się nad Charlotte w Karolinie Północnej. Noc późnego lata, gęsta od niewypowiedzianych możliwości. Na peronie stacji East West Boulevard światła rzucają na beton miękką, niemal senną, żółtą arenę. To właśnie tutaj po raz pierwszy spotykamy Irenę Zarecką. W wieku 23 lat nosi w sobie znajome wyczerpanie po długiej zmianie, a na jej uniformie z pizzerii wisi widmo mąki i sosu pomidorowego. Wygląda jak każdy inny, kto próbuje odnaleźć się w labiryncie wczesnych lat 20., delikatna równowaga między zmęczeniem a ambicją. W uszach ma słuchawki, maleńki portal do innego świata, a jej kciuk bezmyślnie przewija jasny ekran telefonu. Jest portretem współczesnego życia, fizycznie obecna, ale mentalnie zagubiona, odrywająca się od codziennych trudów, skupiona wyłącznie na prostym, uniwersalnym celu, jakim jest powrót do domu. Wsiada do pociągu LYNX Blue Line, statku ze stali i szkła, gotowego przewieźć ją przez żyły miasta. Wagon to jaskinia niemal pustki, zamieszkana jedynie przez kilku rozproszonych pasażerów, niczym wyspy w morzu wolnych miejsc. To nocni dojeżdżający, zmęczeni podróżni, duchy codziennego zgiełku miasta.
Wśród nich mężczyzna siedzi samotnie na ławce, postać w czerwonej bluzie z kapturem. Jest zgarbiony, niczym milczący, nieruchomy obserwator z boku. Jego obecność jest jedynie przypisem w scenie, detalem tak nieistotnym, że ledwo go dostrzega. Iryna, pogrążona we własnym świecie, nie zauważa go. Nawet nie spogląda w jego stronę. W przypadkowym akcie siadania, który los ten później nadał przerażające znaczenie, wybiera miejsce bezpośrednio przed nim, oddzielone zaledwie jednym rzędem przetartego materiału i zimnego metalu. Przez kolejne 4 minuty nagranie z monitoringu ujawnia jedynie monotonny rytm komunikacji miejskiej. To niemy film o życiu w mieście. Widzimy młodą kobietę, której twarz oświetla chłodny blask telefonu, całkowicie pochłoniętą. Za nią, poza jej polem widzenia, mężczyzna w czerwonej bluzie z kapturem cicho, metodycznie rozkłada coś w dłoniach. Przedmiot jest niewielki, ukryty w jego postawie, a jego przeznaczenie wciąż pozostaje mroczną tajemnicą. Pociąg pędzi przez dzielnicę South End z jednostajnym, hipnotycznym pulsowaniem, a jego niski pomruk to znajoma ścieżka dźwiękowa miejskiej nocy. Ale pod tym kojącym rytmem rozpoczyna się ciche odliczanie, nieubłaganie zmierzające ku chwili niepojętej przemocy, chwili, która nigdy nie powinna była nadejść. Dokładnie o 21:50 mężczyzna wstaje. A to, co dzieje się później, to zerwanie z rzeczywistością, scena tak nagłej i bezsensownej brutalności, że przeczy wszelkiej logice i współczuciu. To bez przesady jeden z najbardziej mrożących krew w żyłach i niewybaczalnych aktów, jakie kiedykolwiek musiałem udokumentować. Bezpośrednio po niewypowiedzianej tragedii żałoba społeczności często objawia się drobnymi, milczącymi gestami. W ciągu kilku godzin to właśnie zaczęło się dziać w całej Charlotte. Niczym polne kwiaty po pożarze zaczęły pojawiać się świece. Migotały na rogach ulic, ich drobne płomienie walczyły z obojętnym blaskiem miasta. Skupiły się przed stacją East West Boulevard, przemieniając miejsce tranzytowe w świętą przestrzeń. Przed pizzerią Zebedee, miejscem, w którym Iryna spędziła ostatnie godziny pracy, rozkwitł prowizoryczny pomnik. Ludzie przyciągnięci niewidzialnym nurtem wspólnego smutku przychodzili, by zostawić kwiaty, których żywe kolory stanowiły jaskrawy kontrast z ponurą rzeczywistością. Pozostawili odręcznie napisane liściki z przesłaniami miłości i niedowierzania, a także małe ukraińskie flagi, wymowne symbole życia, przed którym uciekła i spokoju, którego szukała. Niektórzy stali w głębokiej ciszy. Ich obecność była świadectwem straty, której nie dało się opisać słowami. Inni płakali otwarcie, a ich łzy były szczerym i surowym wyrazem złamanego serca miasta.
Nie wszyscy znali Irynę osobiście. Większość z nich nigdy jej nie spotkała, ale w tamtej chwili była córką każdego, siostrą każdego, przyjaciółką każdego. Wszyscy czuli mrożącą krew w żyłach pustkę, którą stworzyła jej nieobecność. W kolejnych dniach fala żalu rozlała się, wzmocniona przez cyfrowy świat. Tysiące komentarzy zalało internet, tworząc globalne czuwanie. Wiadomości napływały z każdego zakątka Karoliny Północnej, z pól Ukrainy, gdzie zaczęła się jej historia, i od zupełnie obcych ludzi z całego świata, którzy nigdy nie postawili stopy w Charlotte, ale byli zdruzgotani samą przypadkowością i okrucieństwem tego, co się stało. Ich słowa tworzyły rozdzierającą serce mozaikę smutku i oburzenia. Jeden z komentarzy, powtarzany w różnych formach, brzmiał: Uciekła przed wojną, by znaleźć spokój, a spokój ją zawiódł. Inny, prosty, lecz głęboki, uchwycił sedno tragedii. Próbowała po prostu wrócić do domu. Ci, którzy ją znali, malowali portret duszy naznaczonej dobrocią. Jej współpracownicy w pizzerii wspominali ją nie tylko jako koleżankę, ale i prawdziwą przyjaciółkę. Jej klienci wspominali młodą kobietę, która zawsze się uśmiechała, nawet pod koniec wyczerpującej zmiany, kiedy większość była wyczerpana. Daleko stąd jej rodzina zapalała własne świece, a ich prywatna żałoba nagle i tragicznie stała się publicznym widowiskiem, gdy patrzyli, jak świat łączy się z nimi w ich żalu. Tydzień później społeczność zebrała się ponownie. Tym razem na uroczystym czuwaniu przy świecach, które odbyło się w miejscu ataku. Gdy nad Charlotte zapadał zmierzch, malując niebo ponurymi odcieniami fioletu i szarości, dziesiątki osób stanęło ramię w ramię, a ich migoczące świece stanowiły jednolitą latarnię morską w nadciągającej ciemności. Jej imię, Iryna, odczytano na głos, a dźwięk jego głosu zawisł w ciężkim powietrzu. Jej zdjęcie, uśmiechnięty, pełen życia obraz skradzionego życia, zostało wyświetlone na zimnej, betonowej ścianie dworca kolejowego. Zapadła chwila ciszy, zbiorowe wstrzymanie oddechu w miejscu, w którym ostatnio stała, w przestrzeni na zawsze przemienionej przemocą. Wielu trzymało transparenty, ich ręcznie malowane litery były rozpaczliwym apelem o zmianę. Sprawiedliwość dla Iryny. Naprawić system. Nigdy więcej. Ale pod powierzchnią świec, kwiatów i wspólnego żalu tliło się głębsze, bardziej zmienne uczucie. Gniew. Zimny, twardy gniew. Im więcej ludzi dowiadywało się o dokładnej sekwencji wydarzeń, które doprowadziły do tej tragedii, tym bardziej niemożliwym stawał się jej obraz. To nie był przypadkowy akt przemocy, to była katastrofalna porażka. Seria rzuconych piłek, przegapionych sygnałów i zignorowanych ostrzeżeń utorowała drogę drapieżnikowi.
Pytanie wiszące nad czuwaniem, niewypowiedziane, ale odczuwane przez wszystkich, dotyczyło nie tylko tego, dlaczego to się stało, ale jak ktokolwiek, gdziekolwiek mógł na to pozwolić. Miał to być kolejny powrót do domu. 22 sierpnia, czwartkowy wieczór. Iryna właśnie skończyła nocną zmianę w pizzerii, drugą pracę, którą niedawno podjęła. Pracowała niestrudzenie, nie dla luksusów, ale dla niezbędnych środków, by opłacić rachunki i wesprzeć matkę, z którą mieszkała w pobliżu. Około 21:45 wsiadła do pociągu LYNX Blue Line na stacji East West Boulevard. Pociąg zatrzymał się w Charlotte South End, dzielnicy znanej z modnej, dynamicznie rozwijającej się atmosfery, miejsca znanego bardziej z tętniących życiem barów i browarów rzemieślniczych niż z czyhającego tam niebezpieczeństwa. Miało być bezpiecznie. Nagranie z monitoringu z tamtej nocy jest przerażająco nudne. Widać na nim, jak wsiada do wagonu. Studium codziennej rutyny. Ma na sobie prosty czarny t-shirt, a logo pizzerii widnieje na jej sercu jako mały emblemat. Włosy ma odgarnięte do tyłu, a słuchawki na uszach zamknięte w prywatnym świecie muzyki lub podcastów. Wybiera losowo zwyczajne miejsce, pragnąc jedynie wrócić do domu po długim, wyczerpującym dniu. Mężczyzna, który już siedział za nią, mężczyzna w czerwonej bluzie z kapturem, nie poruszył się. Nie wymienili ani jednego słowa, nie spojrzeli na siebie, nie okazali napięcia ani agresji. Nie było ani jednej samotnej wskazówki, że ta cicha podróż przez miasto, które pokochała, będzie czymś innym niż rutyną, znajomą. Jechała tą samą trasą dziesiątki, jeśli nie setki razy wcześniej. Ale tej nocy w grę wchodziły krytyczne, niewidoczne czynniki, fakty, których Iryna nie mogła znać, a które opinia publiczna miała poznać dopiero w nadchodzących, przerażających dniach. Mężczyzna siedzący za nią nie zapłacił za przejazd tym pociągiem. Nie było policjantów, strażników tranzytowych, ani jednego umundurowanego mężczyzny w tym konkretnym wagonie. A w kieszeni trzymał coś przerażającego. Broń, która w ciągu kilku minut miała nieodwracalnie przerwać bieg historii życia Iryny. Gdy pociąg ruszył z hukiem, mijały 4 minuty. Każda sekunda była niczym ziarenko piasku przesypujące się przez klepsydrę, odliczającą czas do koszmaru, któremu można było zapobiec. Iryna Zarecka urodziła się w Kijowie 22 maja 2002 roku. Miała zaledwie 20 lat, gdy świat, który znała, gwałtownie wywróciła do góry nogami wojna rosyjska. Wraz z matką Anną, siostrą Walerią i młodszym bratem Bohdanem doświadczyła na własnej skórze przerażającej rzeczywistości współczesnej wojny.
Spędzali całe dnie, skuleni razem w schronie, a powietrze wokół nich wibrowało od donośnych odgłosów eksplozji wstrząsających miastem nad ich głowami. Dla Iryny i jej rodziny wojna nie była odległym newsem na ekranie, który można było wyłączyć. Była inwazją u progu, ciągłym, instynktownym zagrożeniem dla ich istnienia. W sierpniu 2022 roku rodzina podjęła wstrząsającą decyzję o ucieczce. Zostawili za sobą dom, kraj i wszystko, co znali, osiedlając się jako uchodźcy w Charlotte w Karolinie Północnej. Przyjęła ich społeczność, która dała im wsparcie. Kiedy Iryna przybyła, nie znała nikogo i mówiła bardzo słabo po angielsku. Była jednak prawdziwym studium odporności. W ciągu zaledwie kilku miesięcy znalazła pracę, zaczęła nawiązywać przyjaźnie i wtapiać się w tkankę swojej nowej społeczności, pomagając nawet sąsiadom, wyprowadzając ich psy. Zapisała się na kursy w lokalnym koledżu, a jej ambicją było zostać asystentką weterynarii, kierując się łagodną i pełną empatii ścieżką. Nie była to jej pierwsza próba zdobycia wyższego wykształcenia. Na Ukrainie uzyskała już dyplom z sztuki i konserwacji w Synergy College. Kreatywność była językiem, którym mówiła jej dusza. Rzeźbienie, szycie, malowanie – wszystko, co pozwalało jej tworzyć piękno własnymi rękami, było dla niej radością. Chętnie rozdawała swoje prace, często tworząc misterne, ręcznie haftowane prezenty dla osób, których ledwo znała. Prosty akt hojności, który wiele mówił o jej charakterze. Miała złote serce, jak później wspominał jeden z członków rodziny. Jej osobowość była piękną mieszanką sprzeczności. Była cicha, a jednocześnie bardzo ciekawa świata, żądna przygód, a jednocześnie mocno osadzona w miłości do rodziny. Uwielbiała spać, a jej matka z czułością żartowała, że to jej talent artystyczny. Odnajdywała głęboki spokój w zwyczajnych, prostych chwilach życia, gotując posiłki z partnerem, przytulając się do zwierząt, czy szkicując pomysły na ubrania, o których marzyła, by kiedyś je przeprojektować. W Ameryce nie uciekała już przed wojną, lecz budowała coś nowego, cegła po cegle. Powoli, ostrożnie zakochiwała się w życiu, które dla siebie tworzyła. Wujek Iryny opisywał ją jako spoiwo rodziny. Była pocieszycielką, powierniczką, oparciem dla matki, siostrą, z którą rodzeństwo się śmiało, i siostrzenicą, do której krewni zwracali się po otuchę w świecie, który wydawał się niepewny.
Kiedy po raz pierwszy przyjechała do Stanów Zjednoczonych w 2022 roku, mieszkała pod dachem wuja z ciotką, matką i rodzeństwem. Był to ciasny dom, pełen lęków i adaptacji, które wiążą się z zaczynaniem wszystkiego od nowa w nowym kraju. Mówiono jednak, że jej obecność ułatwiała wszystko. Nigdy nie narzekała. Zamiast tego jej pierwszym pytaniem zawsze było: jak mogę pomóc? Jej wujek pamiętał, jak nalegała na pracę od momentu, gdy otrzymała dokumenty. Jej pierwszą pracą była kanapkarnia. Następnie pracowała z matką w ośrodku opieki, opiekując się osobami starszymi. Później dorabiała w pizzerii, zawsze z wyraźnym naciskiem na oszczędzanie pieniędzy i realizację marzenia o pracy ze zwierzętami. Przez cały czas pilnie uczęszczała na lekcje angielskiego, systematycznie wzbogacając swoje słownictwo o nowe słowa i płynność, doskonaląc język drugiego życia, które pragnęła zbudować. W ostatniej wiadomości, jaką jej wujek otrzymał od siostrzenicy, napisała o tym, jak bardzo cieszy się, że jest w Ameryce. To była wdzięczność, która nie była tylko wymawiana, ale przeżywana. Emanowała z niej w sposobie, w jaki malowała murale dla sąsiadów, opiekowała się ich dziećmi i wyprowadzała ich psy. Nie zdawałem sobie sprawy, jak wiele istnień ludzkich poruszyła, przyznał jej wujek, dopóki społeczność nie zalała mnie miłością po jej śmierci. Była więzią, która łączyła jej rodzinę. Więzią, która nigdy nie zostanie zerwana. DeCarlo Brown Jr. nie powinien był jechać tym pociągiem. Powinien był przebywać w ośrodku leczenia uzależnień, w areszcie policyjnym lub przynajmniej pod ścisłym nadzorem. Jednak w nocy 22 sierpnia nie był żadnym z tych przypadków. Był niebezpieczny, skrajnie niestabilny i jeździł linią LYNX Blue Line bez biletu. Mając 34 lata, Brown nie był obcy systemowi sprawiedliwości, przewijał się przez jego kręte ścieżki przez ponad dekadę. Jego kartoteka kryminalna to ponury katalog narastających przestępstw, rozbojów z bronią w ręku, kradzieży, włamań i powtarzających się aktów przemocy. W 2014 roku obrabował kogoś pod groźbą broni w południowo-zachodniej części Charlotte. Kiedy później policja go aresztowała, znaleziono w jego domu skradzione przedmioty i broń użytą do przestępstwa. Za to odsiedział ponad 5 lat w więzieniu. Jednak po wyjściu na wolność w 2020 roku jego zdrowie psychiczne, które i tak było kruche, zaczęło się pogarszać. Zdiagnozowano u niego schizofrenię i wiadomo było, że cierpiał na silne halucynacje i paranoję. Jego siostra powiedziała później reporterom, że DeCarlo mówił o wszczepianiu mu rządowych chipów. Słyszał głosy, których nie było. W jednym z wstrząsających incydentów zaatakował ją podczas, jak to określiła, epizodu psychotycznego.
Obawiając się o jej bezpieczeństwo, wniosła oskarżenie, ale później je wycofała, choć nigdy nie mogła pozbyć się uczucia strachu, jakie niosła ze sobą jego obecność. Ich matka, Michelle Dewitt, wielokrotnie i desperacko próbowała zapewnić mu pomoc, której tak wyraźnie potrzebował. Po jednym szczególnie brutalnym epizodzie przeszła nawet przez żmudny proces ubiegania się o przymusowe leczenie psychiatryczne. Ponieważ jednak nie była jego prawną opiekunką, system uniemożliwił jej to. Miała związane ręce. W styczniu 2025 roku, zaledwie 8 miesięcy przed tragicznym spotkaniem z Iryną, Brown został ponownie aresztowany. Tym razem zarzut dotyczył nadużycia systemu alarmowego 911. Przybył do szpitala, przekonany, że jego poczynaniami sterują niewidzialne maszyny. Funkcjonariusze postawili mu zarzut drobnego wykroczenia i tego samego dnia został zwolniony. Nie było żadnej dalszej obserwacji, obowiązkowego leczenia psychiatrycznego ani oceny. Otrzymał jedynie obietnicę, że stawi się na przyszłą rozprawę. 8 miesięcy później ta złamana obietnica miała zakończyć się horrorem w pociągu publicznym. W chwili ataku Brown podobno był bezdomny, przemieszczając się między lokalnymi schroniskami. W dziwnym i tragicznym zwrocie akcji, rano przed atakiem, zapytał matkę, czy może u niej przenocować. Nakarmiła go, przytuliła, a następnie, wierząc, że postępuje słusznie, zawiozła go do schroniska. Nigdy nie przypuszczała, że zaledwie kilka godzin później jej syn znów trafi do aresztu, tym razem za czyn tak niewyobrażalny, że wstrząsnął całym krajem. Kiedy po raz pierwszy zobaczyła doniesienia w wiadomościach, powiedziała dziennikarzom, że nie może w to uwierzyć. Powiedziała, że to nie pasuje do jego charakteru. On by czegoś takiego nie zrobił. Po prostu taki nie jest. Ale wymiar sprawiedliwości i opinia publiczna miały inną perspektywę, nieprzesłoniętą matczyną miłością. Teraz wszyscy widzimy dokładnie, kim on jest. W momencie, gdy wsiadł do tego pociągu, DeCarlo Brown miał 14 odrębnych i aktywnych spraw odnotowanych w rejestrach stanowych. Obejmowały one zarówno drobne wykroczenia, takie jak przekroczenie prędkości i kradzież sklepowa, jak i brutalne przestępstwa. To, w połączeniu z udokumentowaną historią poważnych załamań psychicznych, powinno było być dla niego natychmiastowym sygnałem ostrzegawczym. A jednak nic nie powstrzymało go przed wsiadaniem do tego pociągu, nawet fakt, że nie zapłacił. W okolicy nie było policji tranzytowej, która egzekwowałaby opłatę za przejazd lub po prostu działała odstraszająco.
Maszynista siedział w osobnym wagonie, nie widząc, co dzieje się za nimi. Co szokujące, policjanci podobno jechali w następnym wagonie, ale zanim ktokolwiek zorientował się, co się stało, nieodwracalne szkody zostały już wyrządzone. Było już za późno. Iryna Zarecka pozostawiła po sobie matkę, która już doświadczyła głębokiej straty domu i ojczyzny. Zostawiła siostrę i brata, z którymi dzieliła wspomnienia z dzieciństwa, uformowane w przerażającym huku spadających bomb. Zostawiła po sobie partnera życiowego, Stasia, który niedawno się do niej wprowadził. Mężczyznę, który mówił o jej uśmiechu, jakby miał moc rozjaśniać cały dzień. Zostawiła po sobie współpracowników, którzy kochali ją tak bardzo, że po jej śmierci nadal zapalali dla niej świece. Zostawiła po sobie niezliczonych przyjaciół, wdzięcznych profesorów, którzy nazywali ją determinacją i kolegów artystów, którzy uważali ją za utalentowaną. Ostatecznie zostawiła po sobie całe miasto, które przez systemowe pęknięcia ją zawiodło, i kraj, w który mimo wszystko wciąż wierzyła. Iryna Zarecka nie była tylko nazwiskiem z nagłówka. Była kimś. Naprawdę się liczyła. I nadal się liczy. Wróciwszy do pociągu, minęły te 4 minuty złudnego spokoju. Mężczyzna za nią wstaje z siedzenia. To nagły, zdecydowany ruch. Lewą ręką chwyta chłodny metal poręczy fotela, by się nie poślizgnąć. W prawej ręce trzyma teraz otwarcie przedmiot, który przed chwilą rozkładał. Ostre, składane narzędzie wyciągnięte z kieszeni bluzy z kapturem. Iryna przed nim się nie odwraca. Nie drgnie. Wciąż patrzy w telefon. W uszach wciąż słychać muzykę, zupełnie nieświadoma cienia, który teraz nad nią wisi. A potem on uderza. Atak to rozmazany, gwałtowny ruch. W sumie 3 razy. Przynajmniej jedno z uderzeń, potężne, celne pchnięcie, trafia ją prosto w szyję. Nagranie z monitoringu pokazuje, jak jej ciało się cofa w pierwotnej, instynktownej reakcji. Podciąga kolana do piersi w desperackiej, podświadomej próbie osłonięcia się i znalezienia ukojenia w chwili niewyobrażalnego bólu i dezorientacji. W szoku zakrywa usta dłonią. Jest jeden, rozdzierający serce moment, ułamek sekundy, kiedy patrzy na niego szeroko otwartymi oczami, zadając pytanie, na które nie ma odpowiedzi. Dlaczego? Zaledwie 15 sekund po rozpoczęciu ataku osuwa się na siedzenie. Nie wypowie już ani słowa. Policja później stwierdziła, co wydaje się rażącym niedopowiedzeniem, że atak był całkowicie niesprowokowany. Jeśli obejrzysz nagranie, nie masz wyboru i musisz się zgodzić. Świadkowie w sąsiednim wagonie później opisali, że usłyszeli pojedynczy, przenikliwy krzyk, po którym zapadła nagła i przerażająca cisza.
Niektórzy rzucili się na pomoc, podczas gdy inni rozpaczliwie wzywali pogotowie ratunkowe. Pociąg gwałtownie się zatrzymał. W powstałym chaosie DeCarlo Brown spokojnie przeszedł przez wagon. Wysiadł na następnej stacji i po prostu odszedł. Ale jego wolność nie trwała długo. W ciągu kilku minut został otoczony przez policję i zakuty w kajdanki. A wtedy Iryna już nie żyła. W kolejnych dniach DeCarlo Brown Jr. został oskarżony nie tylko o morderstwo pierwszego stopnia, ale także o popełnienie aktu przemocy skutkującego śmiercią w środkach transportu publicznego. To rzadki i poważny zarzut federalny, który może skutkować karą śmierci. Urzędnicy określili jego działania jako niewybaczalny akt przemocy. Departament Sprawiedliwości zapowiedział, że będzie domagał się najwyższego możliwego wymiaru kary. Na konferencji prasowej, na której ogłoszono zarzuty, prokurator federalny, doświadczony prawnik, otwarcie płakał. Pogrążona w żałobie rodzina Iryny była zmuszona podjąć ostateczną, bolesną decyzję. Nie zamierzają odsyłać jej ciała na ogarniętą wojną Ukrainę, aby ją pochować. Kochała Amerykę, mówili. To teraz jej dom. Powinna zostać pochowana tutaj. Sprawa przeciwko jej zabójcy wciąż toczy się w sądzie. Na pewno poinformuję Państwa, gdy tylko pojawią się nowe informacje. Uważajcie na siebie i do zobaczenia wkrótce. No cóż, to już koniec dzisiejszego filmu. Mam szczerą nadzieję, że dało Wam to cenny wgląd w niektóre z najbardziej pomijanych spraw na przestrzeni lat. Jeśli uznaliście to za interesujące, prosimy o polubienie, subskrypcję i włączenie powiadomień, aby być na bieżąco i nas wspierać. Jeszcze raz dziękujemy za poświęcony czas i wsparcie. Będzie więcej, więc bądźcie czujni.